Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj filmik terapeutyczny, który robię, bo <laughs> no, robię, bo muszę. Robię, bo słuchajcie, każdemu pacjentowi nowotworowemu pokazuję ćwiczenia, które wymyślił Japończyk Katsuzo Nishi. Nie no, pokazuję, bo pacjenci nie mogą znaleźć tych ćwiczeń w internecie. No kiedyś było tego dużo, teraz jakoś poznikały czy co, no. A mnie szkoda czasu na pokazywanie każdemu pacjentowi osobiście, jak to się robi, więc postanowiłem pokazać publicznie, jak ja to robię. A robię to codziennie. Od czasu tych moich problemów nowotworowych, czyli no jak na dziś to jakieś 14 lat. Po pewnym czasie dołączyła do mnie moja mała żonka, no i jak do tej pory żadne z nas nie ma raka. Potwierdzam skuteczność tej metody, ale to nie chodzi o mnie, proszę Państwa, bo to nie tylko ja potwierdzam. To uznana metoda od roku 27. 1927. A pacjenci nowotworowi nie znają jej, bo ich lekarze onkolodzy też jej nie znają. Zresztą po co mają znać? Żeby pomogło ich pacjentom? Zacznijmy w takim razie, proszę Państwa, od pieca. Chory, który usłyszy od lekarza onkologa, że zachorował na śmiertelną chorobę, nie powinien uwierzyć w taką diagnozę. To nie jest żadna diagnoza, to raczej hipnoza o silnym działaniu. Taki onkolog jest wtedy największym hipnotyzerem. Ale czy jest Panem Bogiem? Każda choroba jest uleczalna, wierzcie mi. Pod warunkiem, że zrezygnujemy ze starego trybu życia, zmienimy nawyki, co tam, sposób odżywiania, swoje przekonania, po prostu zbudujemy swoją nową osobowość, tworząc jak gdyby na nowo swoje ciało i swoją duszę. To się da zrobić, naprawdę. Jestem przecież tego żyjącym przykładem. Ćwiczenia Nishi to tylko taki jeden z elementów uzdrawiających, ale niezwykle ważny.
Teraz, proszę Państwa, to ja już ćwiczę jeden raz dziennie, ale w okresie nowotworowym ćwiczyłem rano i wieczorem. No, ja to robię trochę po swojemu, jak to ja, ale polecam ten sposób. Dla zdrowych jako profilaktykę, dla chorych jako część terapii. No to co, proszę Państwa, już pokazuję. I przepraszam za moje stare ciało, może niezbyt apetyczne, ale trudno, innego nie mam. Proszę Państwa, to są trzy bardzo proste ćwiczenia. Pierwsze nazywa się rybka. Siadamy sobie na macie i zwracamy uwagę, żeby palce od stóp były skierowane tutaj w tym kierunku i żeby były tak rozcapierzone troszeczkę, prawda? Natomiast te palce, wskazujący i środkowy, kładziemy na kręgach szyjnych. Nieważne na którym kręgu. Kładziemy w ten sposób. I teraz słuchajcie, kładziemy się i wykonujemy rybkę. Prawda, że proste? Robimy ją przez minutkę i wystarczy. <laughs> Ona wygląda na to, że to jest takie proste ćwiczenie, ale ta rybka naprawdę usuwa wady kręgosłupa, kręgi wchodzą w swoje miejsca, no i przestają uciskać na naczynia krwionośne i zakończenia nerwowe. A wiadomo, że wszystkie choroby zaczynają się od kręgosłupa, więc rybka, rybka absolutnie. Teraz ćwiczenie drugie jest równie proste. Nazywa się karaluch albo żuczek. Na pewno Państwo widzieliście biedronkę czy jakiegoś żuczka, który leży na plecach i próbuje, grzebie tymi nóżkami, żeby jakoś stać, prawda? Robimy to mniej więcej to samo. Kładziemy się, uwaga, stopy tak, żeby były prosto do nieba i ręce prosto do nieba. I nie robimy rowerka, to nie o to chodzi, tylko chodzi o takie drgania, o takie, o, tak jakby nas prąd tam. Właśnie, o, w ten sposób.
<laughs> No może to śmiesznie wygląda, ale naprawdę wzmacnia cyrkulację krwi nie tylko w kończynach, ale w całym naszym organizmie. Minutka. Trudne? Ostatnie ćwiczenie jest może najtrudniejsze. Składa się jak gdyby z dwóch części, więc zacznę od palców. Chodzi o to, że układamy w ten sposób palce. Palce naciskamy w ten sposób, że jakby tak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty ściskamy, ale nie tak jak w kościele, tylko właśnie w ten sposób. Palce są ściśnięte. Później jak się już nauczymy, to robimy to bardzo szybko na tej zasadzie. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W ten sposób. Z biegiem czasu będziecie robić to bardzo szybko. Proste, prawda? I teraz tak. Nogi układamy trochę inaczej, bo w ten sposób. Kładziemy się i robimy 10 razy tę palcóweczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10 razy. Z czasem to będzie wam też tak wychodziło jak mnie, czyli ta fala będzie prawie niewidoczna. Potem wyciągamy się w talii, daleko, daleko wyciągamy się w talii i moi pacjenci nazwali to rąbaniem drewna. Wygląda to tak. 10 razy. Słuchajcie, ten dźwięk jest ważny. Tak, żeby z tym dźwiękiem wychodziło z was ta zła energia, żeby to wszystko was opuszczało. No. Ja oczywiście pokazuję Państwu to ćwiczenie w wersji uproszczonej, takie jak ja to robię, no bo ja już taki jestem, ja upraszczam wszystko. I tak to świetnie normuje zmiany energetyczne. Chodzi mniej więcej o to, żeby lewa połowa i prawa połowa ciała miała jednakowy ładunek energetyczny. I na tym kończę, bo z kolei kręgi szyjne załatwiam ćwicząc asany z jogi. Ale profesor Nishi zaleca swoje ćwiczenia na kręgi szyjne i ja zaraz to pokażę. Proszę Państwa, regenerację kręgów szyjnych robimy na krześle. Siadamy sobie, ręce kładziemy na kolanach i zaczynamy od podnoszenia i opuszczenia ramion. Ale przy tym ćwiczeniu ważny jest oddech. Trzeba to robić szybko i energicznie, mniej więcej w ten sposób.
10 razy. Następnie robimy skłon w lewo i w prawo, też z oddechem. Oddech, wydech. Wdech, wydech. 10 razy. Mniej więcej takie samo ćwiczenie, ale robimy w przód i w tył. Oddech i wydech. I wydech. 10 razy. Teraz mamy obrót w lewo. Oczywiście 10 razy. Wdech i wydech. Pięknie. Teraz mamy ręce do przodu, trzymamy równolegle i kręcimy głową w lewo i w prawo. Robimy to wolno. Oddech mamy, wdech mamy mniej więcej tutaj na szóstej, a na 12 mamy wydech. I to wygląda mniej więcej tak. Oczywiście 10 razy. Teraz ręce do góry, robimy to samo, ale już 5 razy. Ostatnie ćwiczenie, proszę Państwa, kładziemy ręce na ramionach, głowa maksymalnie wychylona do tyłu i po prostu trwamy w tej pozycji 3 minuty. Oddychamy swobodnie. 3 minuty. I to w zasadzie byłoby na tyle. Jest jeszcze jedno bardzo ważne ćwiczenie z rękami do modlitwy. Jak gdyby o takie ręce kładziemy.
Ale robimy to z tyłu. No ja oczywiście tego nie pokażę, bo tego nie zrobię, ale ja poproszę moją małżonkę, to ona może zechce pokazać, jak powinno wyglądać te ręce z tyłu, co? Bardzo cię proszę. No i teraz moja małżonka pokaże wam, jak to robić. Ma ręce na lędźwiach, składamy je i ciągniemy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Właśnie tak. Dziękuję bardzo. No niestety, ja nie jestem małżonką, kiedyś to robiłem na jodze, teraz już nie. Nie pokażę tego, bo nie zrobię. No, <laughs> robię tyle, ile mogę, no. Robię tyle mogę i jestem po ćwiczeniach. Tych ćwiczeń, proszę Państwa, z kręgami szyjnymi to akurat nie robię, bo kręgi szyjne regeneruję podczas innych ćwiczeń, ale robię sumiennie te trzy ćwiczenia, czyli rybka, proszę Państwa, karaluszek, no i to rąbanie drewna. Ale tak naprawdę to tylko mała część wszystkich ćwiczeń, jakie robię każdego ranka. Bo jest tam i powitanie słońca, i ćwiczenia na oczy, i na wystający brzuch, <laughs> koci grzbiet, i krokodyl, no i pies z głową w dół, i pies z głową w górę. Słuchajcie, nawet 50 zwykłych pajacyków robię. No w zasadzie to od nich zaczynam. <laughs> Zrobiłem sobie taki prywatny zestaw z ćwiczeń, które zawibrowały w moim polu serca. 40 minut do godziny każdego ranka. Słuchajcie, i to mi ustawia każdy dzień. Bez tego to ja bym chyba nie funkcjonował. I do tego samego namawiam każdą i każdego z was. Słuchajcie, wybierzcie sobie proszę takie ćwiczenia, które są wam najbardziej potrzebne. No jest tego na YouTube mnóstwo, ale koniecznie to, ale to koniecznie do tych ćwiczeń, które sobie wybierzecie, włączcie do swojego zestawu te trzy antyrakowe ćwiczenia Nishi. No, <laughs> jeśli nie jesteście wielbicielami raka, rzecz jasna. Kłaniam się Państwu.